Witam, mam na imię Anna, jestem lekarzem, a w tym filmie zamierzam powiedzieć Ci wszystko, co musisz wiedzieć o Ketomorin. Dam Ci również bardzo ważne ostrzeżenie, abyś nie narażał swojego zdrowia na ryzyko. Więc zwróć szczególną uwagę na ten film i pozostań do końca, abyś nie przegapił żadnych szczegółów. Więc być może zastanawiasz się, co to jest ketomorin i czy to naprawdę działa, a odpowiedź brzmi tak. Ketomorin to pierwszy skuteczny i bezpieczny sposób na utratę wagi. Produkt Ketomorin został stworzony przez najlepszych europejskich naukowców przy użyciu unikalnej technologii, która nie tylko niezawodnie redukuje nadwagę, ale także zmniejsza ryzyko śmiertelnych chorób, które mogą prowadzić do zawału serca lub udaru mózgu. Ketomorin składa się wyłącznie z aktywnych biokomponentów w formie natywnej, które działają niejako synergicznie, uzupełniając i wzmacniając wzajemnie swoje działanie. Są w 100% biodostępne, dobrze wchłaniane przez organizm i nie szkodzą zdrowiu. Ponieważ jest to jeden z najlepiej sprzedających się preparatów, ketomorin był stosowany przez tysiące ludzi na całym świecie i nikt nie skarżył się na skutki uboczne. Jeśli cierpisz na zlokalizowany tłuszcz, nie masz jakości życia z powodu swojej wagi, nie możesz wykonywać codziennych czynności bez zmęczenia, masz trudności z oddychaniem z powodu swojej wagi, nie czujesz się dobrze w swoich ubraniach, masz niską samoocenę, nie czujesz się pożądany przez swojego partnera, po prostu weź jednego kapsułkę ketomorin raz dziennie przed posiłkami, na przykład obiad i kolacja, a wkrótce przywrócisz swoje zdrowie, już wkrótce przywrócisz swój metabolizm, zmniejszysz apetyt i głód, poprawisz swój nastrój i samopoczucie, złagodzisz napięcie nerwowe, poprawisz swój sen. Zaczniesz mieć znacznie lepszą jakość życia i będziesz mógł bez wysiłku wykonywać codzienne czynności. Zaczniesz z większą miłością patrzeć na siebie w lustrze i poczujesz się znacznie lepiej. Ale bądź bardzo ostrożny, tylko oryginalny ketomorin może zapewnić wszystkie te korzyści. Wysoki popyt na ten produkt spowodował, że pojawiło się wiele podróbek, ale oryginalny ketomorin jest sprzedawany tylko na jego oficjalnej stronie internetowej. Fałszywe produkty nie tylko nie działają i sprawiają, że tracisz pieniądze, ale także mogą narazić Twoje zdrowie na ryzyko. Więc aby pomóc Ci, umieściłem link do oficjalnej strony internetowej w opisie tego filmu. W ten sposób możesz mieć pewność, że otrzymasz oryginalny produkt. Klikając na link w opisie zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę internetową i będziesz mógł złożyć zamówienie.
Wystarczy wypełnić pola z imieniem i nazwiskiem oraz numerem telefonu i czekać na telefon od przedstawiciela, który zdecyduje z Tobą o ilości do zamówienia. Produkt dotrze do Twojego domu w ciągu kilku dni i zapłacisz dopiero po jego otrzymaniu, jeśli nadal nie jesteś pewien, czy kupić go, czy nie. Ketomorin oferuje 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Jeśli nie podoba Ci się produkt z jakiegokolwiek powodu, możesz skontaktować się z obsługą, aby uzyskać pełny zwrot pieniędzy. Ale spiesz się. Tysiące ludzi na całym świecie odkrywają niesamowite efekty Ketomorin i zamawiają do 3 jednostek naraz. Aby utrzymać jakość produktu, tylko 2000 jednostek Ketomorin są produkowane rocznie, to znaczy, że może zabraknąć Twojego, więc pospiesz się i kup, zanim się skończy. Pamiętaj, że ten produkt jest sprzedawany tylko na oficjalnej stronie internetowej, a link do oficjalnej strony internetowej znajduje się w opisie tego wideo. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci. Niech będzie z Bogiem, do zobaczenia wkrótce!